Mamy podać równanie okręgu o środku w początku układu współrzędnych i promieniu R. Ile punktów o obu współrzędnych całkowitych do niego będzie należało? Czyli tak, przypomnijmy sobie, że okrąg o środku w początku układu współrzędnych promieniu musi być zawsze R jest większy od zera. Jest zbiorem wszystkich punktów płaszczyzny, których współrzędne to mamy x i y, spełniają równanie x do potęgi drugiej dodać y do drugiej i to jest równe r kwadrat. Czyli w podpunkcie A, jeżeli mamy r jest równe dwa, no to w takim razie x do kwadratu plus y do kwadratu będzie równe dwa do kwadratu. Zatem x kwadrat plus y kwadrat jest równe cztery. Mamy promień, to jest dwójka, czyli do tego okręgu będą należały cztery punkty o obu współrzędnych całkowitych. Narysujmy sobie w podpunkcie A układ nasz współrzędnych. Mamy x i y, żebyście wiedzieli, jak to odczytywać. Czyli skoro wiem, że r to dwa, no to nasz punkt jest tutaj, nasz punkt jest tutaj, czyli na każdej z osi mamy dwa minus dwa. Robimy okrąg i będziemy wiedzieli od razu, że punkty, które będą tutaj należały, to będzie minus dwa oraz zero, zero oraz minus dwa, dwa i zero oraz punkt zero oraz dwa. W podpunkcie B nasz promień to jest cztery, czyli x do kwadratu plus y do kwadratu jest równe cztery kwadrat, czyli x kwadrat plus y kwadrat jest równe szesnaście. Czyli możemy sobie narysować znowu układ równań, zaznaczamy na czterech i wypisujemy nasze punkty, a będą to punkty minus cztery, zero, cztery oraz zero, zero i minus cztery oraz punkt zero i cztery. W podpunkcie C nasz promień jest równy pięć, czyli będziemy mieli x do potęgi drugiej plus y do drugiej jest równe pięć do drugiej, zatem x kwadrat plus y kwadrat jest równe dwadzieścia pięć. Wypisujemy nasze wszystkie punkty, które będą spełniały tutaj Na naszym układzie współrzędnych, czyli do okręgu należą dwanaście punktów o obu współrzędnych całkowitych. Będą to punkty minus pięć, zero, minus cztery, minus trzy, punkt minus trzy, minus cztery, zero, pięć, trzy i minus cztery, cztery i minus trzy, pięć, zero, cztery oraz trzy, to trzy i cztery również, minus trzy i cztery, zero, pięć mamy, ale zero i minus pięć nie, oraz punkt minus cztery oraz trzy. W podpunkcie D nasz promień to jest siedem, czyli x do potęgi drugiej plus y do drugiej jest równe czterdzieści dziewięć, no bo siedem do drugiej to czterdzieści dziewięć. Zaznaczamy na układzie współrzędnych nasz promień, czyli siedem. I punkty, które otrzymamy, to będzie minus siedem, zero, zero i minus siedem, siedem i zero oraz zero i siedem.